Trwa czwarta edycja wielkanocnej akcji Podarujmy Iskrę Nadziei. Koncert finałowy już w ostatni marcowy piątek w Baju Pomorskim. Imprezę poprowadzą Anna Chudek, Maciej Korzeniowski i Radosław Kowalski.
Akcję i koncert Podarujmy Iskrę Nadziei zorganizowano na rzecz seniorów i osób niepełnosprawnych z województwa kujawsko-pomorskiego. W koncercie wystąpią toruńscy młodzi artyści, a gwiazdą wieczoru będzie Julia Olędzka, finalistka programu Mam Talent.
Żeby pomóc potrzebującym, wystarczy niewiele. Ty także możesz pomóc przygotować świąteczną paczkę, wpłacając datek na konto akcji.
Chciałbym Państwa prosić, aby pomogli nam Państwo stworzyć paczki wielkanocne o wartości 70 zł, które zostaną przekazane seniorom i osobom niepełnosprawnym podczas koncertu.
Akcję wspiera m.in. wiceprzewodniczący Rady Miasta Torunia Łukasz Walkusz.
Mam zaszczyt zaprosić Państwa do udziału w niezwykle ważnym i pożytecznym wydarzeniu, jakim jest czwarty wielkanocny koncert charytatywny Podarujmy Iskrę Nadziei. Koncert odbędzie się 27 marca o godzinie 17:30 w Teatrze Baj Pomorski.
Organizatorzy planują rozdanie 150 paczek. Twoja wpłata także się przyda. Stwórzmy razem potrzebującym wspaniałe święta.